Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Kamas. W dzisiejszym poradniku chciałem Wam pokazać, jak zainstalować system Windows 7 na przenośnym dysku twardym. A więc do takiego czegoś potrzebujemy program Win2USB. Wchodzimy w na tą stronę, tutaj jest Easy UEFI. Tutaj na dole mamy download. Pobieramy, później instalujemy z setupa, normalnie jak program. I tutaj pokaże nam się taka na pulpicie aplikacja Win2USB. Uruchamiam jako administrator. I teraz potrzebujemy plik ISO z naszym systemem operacyjnym, więc ja mam go na pulpicie. Wybieramy sobie Windows 7. I na przykład moja instalka systemu Windows 7 zawiera parę wersji, a raczej wszystkie wersje z tym systemem, jak i 32-bitowe, tak 64. Ja zainstaluję sobie 64 bity Professionala. Klikam Next. I tutaj klikam Refresh. Wybieram sobie mój dysk twardy przenośny. I teraz tak, tutaj wybieram sobie tą partycję zastrzeżoną, na której mam 100 mega, 100 megową, która będzie służyła mi na pliki startowe, i wybieram sobie też partycję, która będzie zawierała pliki systemowe, czyli takie pliki jak Windows, Program Files itp. Itd. Więc musimy tak to zrobić. Oczywiście przed tym robieniem tego systemu, przed instalacją, należy sobie utworzyć dwie partycje. Dwie partycje pod ten system, nie? No, na przykład 20-gigową i 100 megową, bo więcej nie jest nam potrzebne. Utwarzamy te partycje, dlatego wyświetla nam się więcej partycji. Klikamy Next. Teraz następuje instalacja tego systemu. Oczywiście te wszystkie partycje mają być w NTFS-ie. Wszystkie partycje, które mamy, muszą być w NTFS sformatowane. Dziękuję, to by było na tyle. Pozdrawiam, Kamas. Na razie.